Jednym z gości czwartych targów nad Odrą w Kędzierzynie-Koźlu jest znany dziennikarz, redaktor, reportażysta Mariusz Szczygieł. Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzień dobry, kłaniam się.
Jest to człowiek najbardziej doświadczony ze znanych mi moich rozmówców, bo przeprowadził pan setki, jeśli nie tysiące wywiadów w telewizji, no i oczywiście także do prasy.
I pan uważa, że jestem doświadczony, tak? A zdarza się mi czasami, wie pan, że tracę rezon na przykład i nie wiem, jakie zadać następne pytanie. I wie pan, co wtedy robię? Wtedy mówię, cholera, nie wiem, jakie zadać następne pytanie panu. I to się bardzo rozmówcom podoba. Ale też prawda jest taka, że jak zacząłem pracę w telewizji, to mi reżyser tego mojego talk showu powiedział, słuchaj, pytaj zwyczajnie, tak jakbyś z tą osobą siedział na ławce w parku albo przed domem, na podwórku. Po prostu pytaj tak, jak rozmawiasz w życiu. Nie, nic nie udawaj. I to jest moja metoda.
Powiem szczerze, że wychowałem się na tych programach. Na początku mnie strasznie denerwował ten nowy prowadzący, bo wcześniej prowadził pan Andrzej Wojciechowski, który miał zupełnie inny styl. Raczej on dominował w tej rozmowie, a tutaj mamy faceta, który mam wrażenie, że jakby mógł, to by zapytał, a co ty tutaj robisz, skąd ty się tu wziąłeś?
No,
Taki bardzo naiwny ten styl się wydawał, a jednocześnie był skuteczny, po latach sam czasami z niego korzystam.
wie pan, bo to chodziło o to, żeby mnie skontrastować z Andrzejem Wojciechowskim, twórcą Radia Z, no bo on był taki właśnie prokurator, a ja bardziej adwokat moich gości. I no to chyba wyszło. Ja prowadziłem ten program 6 lat, 6,5 i może ciężko w to uwierzyć, ale już 20 lat temu zakończyłem prowadzenie talk showu na każdy temat. Właśnie teraz w maju, w czerwcu jest 20-lecie mojego odejścia z telewizji, czego nie żałuję. Też nie żałuję, że tam pracowałem. To była bardzo fajna szkoła, szkoła kontaktu z drugim człowiekiem. To był mój uniwersytet człowieczeństwa, bym powiedział. Nauczyłem się bardzo wiele od moich gości. Natomiast no, moim jednak życiem jest pisanie i wróciłem do pisania. Na mieszkanie zarobiłem w telewizji, tak? A łapczywy nie jestem. Jak mam mieszkanie, nie muszę mieć willi. No i wróciłem do pisania i żyję teraz już 20 lat z pisania.
No to żyje pan chyba dobrze, skoro ma pan tyle nagród, co radziecki generał orderów.
Dziękuję. No, to tym porównaniem mnie pan zaskoczył, ale rzeczywiście jest tych nagród sporo, aż Nie umiem ich zliczyć, ale był taki, pamiętam, taki generał Jepiszew w latach 80. On miał rekordową liczbę orderów z generałów radzieckich i jak on szedł, to się tak uginał pod tymi orderami. No ja się pod moimi nagrodami nie uginam, panie Jakubie, dlatego że po prostu o nich zapominam szybko. Muszę panu się zwierzyć.
Przepraszam, zapomina pan o nagrodzie Nike, Dziennikarz Roku. To chyba pan kokietuje.
Przysięgam, zapominam. I zdarzyło mi się tak, że po nagrodzie Nike, jak usłyszałem w radiu, że Mariusz Szczygieł, laureat Nike, że tam, że książka Niema dostała Nikę, to ja się tak do mnie to docierało, jakby to było pierwszy raz, jakbym to słyszał, bo zapomniałem o tym i u mnie się to spotykało z taką niewiarą, że ja? Jak to możliwe? I bezwiednie złapałem się na tym, że szedłem 2 czy 3 razy mi się zdarzyło iść do biblioteczki, brać książkę Niema, otwierać na chybił trafił i sprawdzać, czy zaraz to ja napisałem, czy nie ja, czy to naprawdę jest dobre? Przysięgam, naprawdę takie mam podejście, bo wie pan, ja ciągle jestem niezadowolony z tego, co piszę. Ciągle uważam, że to może być lepsze, ciągle jak tylko oddam tekst do druku w gazecie czy do książki, to mi się wydaje, że on powinien być wycofany, bo jest za słaby. To ja mam takie poczucie, no to tak mam. I nic na to chyba już nie poradzę. To wymagałoby jakiejś psychoterapii, ale nie mam czasu, bo pracuję.
To aż się zastanawiam, co będzie po nie ma, bo już po nie ma to właściwie nic nie ma.
O nie, nieprawda. Jest osobisty przewodnik po Pradze powstał po Niema. To znaczy w sensie, że to nie jest akurat książka, znaczy chciałem powiedzieć, że nie jest ambitna. Ona jest ambitna w swoim, jakby na swojej półce, bo to jest taka opowieść o mieście, które bardzo kocham, którą można czytać nawet jak się nie jedzie do Pragi, to można czytać ten osobisty przewodnik po Pradze. Ale to jest jednak książka no lżejsza o wiele, jest przyjemna, jest antydepresyjna, podczas kiedy Niema jest książką jednak poważną. W osobistym przewodniku po Pradze jest więcej radości, a w Niema jest więcej smutku.
W ogóle odnoszę wrażenie, że jak mowa jest o polskich sprawach, to jest pan zawsze poważniejszy i szuka jednak tych ciemniejszych stron naszej rzeczywistości. A tylko pan przekroczy południową granicę i od razu mamy wszystko radosne, proste, przyjemne.
Cholera, ma pan rację. No to mnie pan tutaj trochę zbił z pantałyku. Rzeczywiście, bo jakby to powiedzieć, bo Bo ja jestem patriotą polskim. I dlatego zwracam uwagę na te ciemne strony, dlatego mnie denerwują różne rzeczy, dlatego nie mogę zaakceptować różnych rzeczy w naszym kraju, bo mi na nim zależy. A Czesi, czy Czechy, to jest bardziej taki romans długotrwały, taki, tutaj jest związek na całe życie, ja nie zamierzam brać rozwodu z Polską, a Czechy to jest taki właśnie, no tak żyje facet na dwa fronty, nie? Właśnie, prawda? I jednak ta Polska jest dla mnie poważniejszą sprawą tu w sercu, a Czechy są taką odskocznią, Czechy są takim dodatkiem, takim deserem do mojego życia i może stąd tu bardziej, tu ciężkawo, a tu lekkawo, o, tak bym powiedział.
Do tego balansu życzę panu jak najwięcej, no i czekamy na kolejne książki.
Dziękuję bardzo. Właśnie jak tylko z Kędzierzyna-Koźla wrócę, to już w czwartek, czyli jutro, będę we Wrzeniu Świata obsługiwał naszych gości, ale od piątku już się biorę za nową książkę.
Trzymamy za słowo i czekamy.
Dziękuję bardzo.